Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Mazowsze Wiadomości z regionu. A w tym wydaniu nagrody imienia Cypriana Kamila Norwida przyznane. Kiedy odbędą się wybory samorządowe i jak pomysł przedłużenia kadencji samorządów oceniają władze Mazowsza? Samorząd województwa nagrodził opiekunów stypendystów. Po raz 21 rozdano nagrody imienia Cypriana Kamila Norwida. Sejmik województwa nagrodził autorów najlepszych i najciekawszych dzieł i kreacji literackich, muzycznych, plastycznych i teatralnych.
Gala odbyła się w Teatrze Polskim w Warszawie. Od początku konkursu samorząd województwa wyróżnił blisko 100 artystów. Od 2005 roku przyznawana jest ponadto nagroda Dzieło Życia dla artystki, artysty za całokształt twórczości. Dotychczas otrzymali ją m.in. Tadeusz Konwicki, Danuta Szaflarska, Andrzej Łapicki, Wiesław Michnikowski czy Józef Hen. A w tym roku znakomity artysta polskich i zagranicznych scen teatralnych Andrzej Seweryn.
Moja żona naprawdę znosi tę moją pracę w sposób heroiczny i naprawdę chciałem jej przy tej okazji publicznie podziękować i powiedzieć, jak bardzo ją kocham i szanuję za to właśnie.
Ta nagroda to cztery kategorie: literatura, muzyka, sztuki plastyczne i teatr.
Cyprian Kamil Norwid, wybitny autor, tak naprawdę artysta, który dopiero po latach został doceniony. To wiemy. Ale to także mieszkaniec Mazowsza, którego spuściznę dzisiaj bardzo mocno czujemy. Być może szczególnie w dzisiejszych czasach, bo jak dokładnie i doskonale wiemy, Cyprian Kamil Norwid nie patrzył na poklask, ale był rycerzem prawdy. A tej prawdy w dzisiejszych czasach w tak wielu obszarach bardzo mocno brakuje.
Statuetkę norwidowską w kategorii literatura odebrał pisarz i tłumacz, autor bestsellerowych i wielokrotnie nagradzanych książek Jakub Małecki za powieść Święto Ognia. Pisarz nie krył emocji.
Bardzo Państwu dziękuję.
W kategorii muzyka nagrodę otrzymał baryton Mariusz Godlewski za drugi tom nagrania pieśni Stanisława Moniuszki i kreację Podczaszyca w nagraniu pod tytułem Moniuszko Hrabina. W kategorii sztuki plastyczne zwyciężył Piotr Szulkowski, grafik, fotograf, malarz i rzeźbiarz, doceniony za wystawę Interpretacje dyscyplin olimpijskich w Centrum Olimpijskim w Warszawie. Listę zwycięzców zamknął reżyser teatralny Krzysztof Warlikowski za sztukę Odyseja – Historia dla Hollywoodu.
Plejada znakomitych nazwisk, znakomitych postaci, twórców, artystów, ponad 100 nazwisk, które tutaj były tylko w części przypomniane.
To jest ten olbrzymi wkład do kultury narodowej, do kultury europejskiej, myślę, że i światowej.
Laureaci otrzymali statuetki i nagrody pieniężne w wysokości 30 tysięcy złotych, a laureat nagrody Dzieło Życia 40 tysięcy złotych. Nominowani otrzymali okolicznościowe medale i po 10 tysięcy złotych.
To kolejna próba łamania podstawowych zasad demokracji. Tak propozycję partii rządzącej w sprawie przedłużenia kadencji samorządów oceniają władze Mazowsza. A co myślą o tej propozycji mieszkańcy województwa?
W czwartek Sejm przyjął ustawę autorstwa posłów PiS, która wydłuża kadencję samorządów o pół roku do wiosny 30 kwietnia 2024 roku, aby nie kolidowały z wyborami parlamentarnymi. Projekt budzi wiele kontrowersji. Marszałek województwa mazowieckiego uważa, że jakiekolwiek przesuwanie terminów wyborów to łamanie podstawowego prawa demokracji i przypomina, że w 2018 roku, kiedy pracowano nad nową ustawą dotyczącą wyborów samorządowych, wiadomo było, że może dojść do nałożenia się obu terminów wyborów.
Wtedy nikt się tym nie przejmował. Moim zdaniem to jest decyzja czysto polityczna, prowadząca do tego, że partia rządząca boi się przegrać wybory samorządowe, żeby to nie miało wpływu wizerunkowego na wybory do parlamentu. Zgodnie z przepisami prawa można przeprowadzić we wrześniu 2023 roku najpierw wybory samorządowe, a w listopadzie, czyli w ostatnim możliwym terminie, wybory do parlamentu. I tak powinno się to odbyć.
W podobnym tonie wypowiada się członkini zarządu Elżbieta Lanc.
Gdyby rzeczywistą intencją było to, żeby te wybory się nie nakładały, żeby stworzyć jak największy komfort do startu zarówno tym, którzy do samorządu i tym, którzy startują do parlamentu, to pewnie powiedziałabym, rzeczywiście są jakieś argumenty. Ale my wiemy, że tak naprawdę nie chodzi o te intencje. Chodzi o to, żeby rzeczywiście stworzyć inne warunki do pracy na rzecz wyborów parlamentarnych. Chodzi o to, że partia rządząca widzi w tym swój własny interes polityczny. Smutno, że podporządkowuje się strategię wyborczą własnym interesom.
Radny Krzysztof Skolimowski o próbie zmiany terminów wyborów samorządowych mówi wprost. Wyborcy mogą się poczuć oszukani.
Kiedy byliśmy wybierani na pięcioletnią kadencję, to wyborcy dali nam mandat na 5 lat. A w tej chwili wyborcy mogą się czuć oszukani, kiedy się dowiedzą, że ten mandat dany na 5 lat to jest mandat na przykład dany na 6 lat. To jest zmiana reguł gry w trakcie, która w demokracji parlamentarnej nie powinna mieć miejsca.
A co w tej sprawie myślą mieszkańcy Mazowsza?
To jest wielki błąd. Kombinowanie, majstrowanie przy wyborach na tak krótki czas przed wyborami to jest wielkie nieporozumienie.
Nie, niedobre. Niechby się odbywały w takim terminie, w jakim powinny.
Jestem zdania, że jak najlepszy.
Dlatego, że nie spowoduje to bałaganu i będzie to rozbite i kwestia kosztów jeszcze.
Może dobry pomysł. Samorząd powinien się zmieniać wtedy, kiedy następuje właściwa ta data.
Przypomnijmy, że na wiosnę 2024 roku wypadają również wybory do Parlamentu Europejskiego.
Potrafią rozbudzić wyobraźnię i wskazać kierunki rozwoju. Pomagają uczniom odkrywać talenty i odnosić sukcesy. Tacy są najlepsi nauczyciele z Mazowsza. Samorząd województwa nagrodził opiekunów stypendystów.
Władze Mazowsza doceniają pracę najlepszych nauczycieli. W konkursie Opiekun Stypendysty Roku wyróżniani są pedagodzy, którzy opiekują się uczniami szczególnie uzdolnionymi, nagrodzonymi w mazowieckim programie stypendialnym.
Jedna ze stypendystek pisała projekt związany z przewodnikiem po Londynie, kolejny stypendysta pisał o Szkocji i jeszcze inny o karate. Także jest to bardzo szeroki przekrój tematów, bardzo różnorodne.
Moja stypendystka realizowała projekt Matematyczne Memory, który był grą wykonaną w programie Scratch. Zaprogramowała różne poziomy tej gry, tak żeby dopasować do różnych poziomów edukacyjnych. Swoją prezentację przedstawiła w szkołach podstawowych.
Udział w projekcie stypendialnym nie tylko poszerza horyzonty, rozwija umiejętności, ale pozwala też odnaleźć kierunek co do przyszłości zawodowej. Tak było z uczennicą z Kałuszyna, która sama produkowała ekokosmetyki, mydełka, szampony i kule do kąpieli.
Uczennica powiedziała właśnie podczas wywiadu panu z gazety, że zainspirowało ją to bardzo i w przyszłości zamierza właśnie w tym kierunku iść. To jeszcze jest bardzo wcześnie, bo to jest dopiero szkoła podstawowa, no ale gdzieś tam już ten zaczątek jest, prawda, już jakiś tam pomysł na życie ma.
Podczas gali zaprezentowano także wybrane projekty uczniów przygotowane pod opieką nagrodzonych nauczycieli. Efekty swojej pracy przedstawiła m.in. Gabriela Szczepanik z Liceum imienia Stanisława Staszica w Warszawie.
Sprawdzałam, czy antybiotyki na pewno działają i można zobaczyć, że rzeczywiście, jeśli na przykład zmieszamy antybiotyki i możemy myśleć o antybiotykooporności teraz na skali światowej, jeśli mówimy o zdrowiu, i możemy to zrobić w naszym własnym, czy domowym, czy profesjonalnym laboratorium. I to jest niesamowite.
W tym roku wyróżnionych zostało w sumie 23 nauczycieli.
Ta nagroda jest konkretna, finansowa, to jest 4000 zł. Takie wyróżnienie otrzyma 23 opiekunów stypendysty, bo mamy pewność, że to tylko dzięki ich pasji, ich zaangażowaniu, ich wielkiemu poświęceniu mogliśmy uhonorować tylu stypendystów. To oni tworzą to, co najpiękniejsze w polskiej szkole. Budują młodego człowieka.
W ramach ostatniej edycji programu stypendialnego wsparcie finansowe otrzymało 632 uczniów z całego województwa. Każdy ze stypendystów otrzymał ponad 5000 zł. Łączna wartość tej edycji projektu wyniosła ponad 3 300 000 złotych, z czego 80% stanowiły środki unijne.
Mieszkańcy gminy Grębków mogą już korzystać z nowego miejsca do spotkań. Wyremontowana świetlica wiejska w miejscowości Stara Trzcianka zyskała nowe wnętrze, pomieszczenia gospodarcze, a przede wszystkim przestrzeń do lokalnej integracji.
Aktywizacja społeczności wiejskich wzmacnia wspólnoty mieszkańców w sołectwach. Założeniem programu wsparcia Mazowsze dla Sołectw jest finansowanie niedużych projektów wpływających na poprawę jakości życia mieszkańców małych miejscowości.
W naszych sołectwach są takie miejscowości, które w momencie, kiedy pojawi się taki obiekt, wokół tego obiektu zaczyna się organizować życie. Lokalna wspólnota, lokalna społeczność zaczyna żyć. I to jest potrzebne, dlatego że tutaj będą młodzi, tutaj będą szkolenia, tutaj będą spotykać się ci, którzy są aktywni, którzy dbają o swoją miejscowość.
Budynek świetlicy w Starej Trzciance był w bardzo złym stanie.
Jakbyśmy tak 5 lat wstecz sięgnęli, to ten budynek, w którym mieściła się kiedyś szkoła podstawowa, no dawno zlikwidowana, był w stanie krytycznym. Tam jak się siedziało na zebraniu w środku, a padał deszcz, to na głowę leciał deszcz, a wiatr hulał przez okna, więc mieszkańcy tak naprawdę nie mieli gdzie się spotykać, odbywać swoich zebrań, więc jest to niewątpliwie bardzo ważna inwestycja dla mieszkańców zarówno Trzcianki Starej, jak i Trzcianki Nowej, bo tak można powiedzieć, obie te miejscowości z tego korzystają.
Całkowity koszt modernizacji świetlicy w Starej Trzciance wyniósł ponad 100 tysięcy złotych. Pieniądze budżetu Mazowsza pomogły natomiast w zakupie wyposażenia.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że mogła powstać taka świetlica wiejska, gdzie będzie możliwość do spotkań, do różnych imprez. Teraz ten budynek zupełnie inaczej wygląda, jest odnowiony. No i na pewno i wieś jest zadowolona z tego, że jest się gdzie spotkać.
Tylko w tym roku w ramach programu wsparcia Mazowsze dla Sołectw realizowanego przez samorząd województwa blisko 11 milionów 600 tysięcy złotych pomoże w wykonaniu aż 1172 projektów. 28 to inicjatywy z powiatu węgrowskiego, jak na przykład nowe place zabaw, siłownie plenerowe, remont i doposażenie świetlic czy oświetlenie drogowe.
Od 8 lat jeżdżą do szkół i przedszkoli, aby edukować i uświadamiać najmłodszych uczestników ruchu drogowego o tym, jak bezpiecznie zachowywać się na drodze. Kampanię społeczną Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny prowadzi samorząd województwa mazowieckiego wspólnie z wojewódzkimi ośrodkami ruchu drogowego. Tym razem z akcją Bezpieczny pierwszoklasista odwiedzili radomską podstawówkę.
W 2021 roku w Polsce doszło do 1775 wypadków drogowych z udziałem dzieci do 14 roku życia. W tych zdarzeniach 50 dzieci poniosło śmierć, a 1832 doznało obrażeń.
Bardzo prosimy o jak najwięcej takich akcji, bo przecież cel jest jeden, aby nie ginęły, żeby nie dochodziło do wypadków.
z udziałem dzieci.
O tym, dlaczego ważne jest noszenie odblasków, jak zachować się na drodze i przejściach dla pieszych, dowiedzieli się pierwszoklasiści z podstawówki w Radomiu. To zaledwie kilkanaścioro dzieci z tysięcy, które już uczestniczyły w kampanii informacyjnej Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny.
Doposażamy dzieci, uczniów pierwszych klas w odblaski, w workoplecaki też z odblaskami, a także później jest prelekcja dla uczniów przypominająca im podstawowe zasady poruszania się w drodze do szkoły.
Kampanię społeczną Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny samorząd Mazowsza kontynuuje już od 8 lat. W jej ramach oprócz bezpiecznego pierwszoklasisty prowadzone są także akcje Wyprawka dla pierwszoklasisty czy Widoczny i bezpieczny przedszkolak, podczas której dzieci otrzymują maskotki odblaskowe i węże spacerowe.
Im jesteśmy bardziej widoczni, tym lepiej. Pamiętajmy, że od 2014 roku każda osoba poruszająca się po zmierzchu po drodze poza obszarem zabudowanym musi posiadać widoczny element odblaskowy. A my tym sposobem bezpiecznie dotarliśmy do końca programu. Do zobaczenia za tydzień.